Stoję na starcie pierwszego odcinka specjalnego Rajdu Maroko, ostatniej rundy Pucharu Świata. Bądźcie ze mną, kibicujcie. Rafał Sonik z Maroko. Szkoła jazdy dzisiaj, bo nie było prologu i startowałem jako pierwszy quad za motocyklistami, czyli około 100 motocyklistów było przede mną, z tego kilkudziesięciu do wyprzedzenia i wykorzystywałem wszystkie możliwe okazje do tego, żeby wyprzedzać, ale trzeba pamiętać, że jest tu mnóstwo pułapek i każde wyprzedzanie to jest niebezpieczeństwo, a więc wyprzedzałem tam, gdzie było bezpiecznie. Później dopadły nas samochody i było jeszcze gorzej, ale etap bardzo udany, bez większych błędów nawigacyjnych. Jestem bardzo zadowolony, bo jutro już będzie mniej motocyklistów do wyprzedzenia. Nie kilkudziesięciu, tylko może kilkunastu.